No może jest okazja, to powiem kilka słów o aklimatyzacji. Tutaj wszyscy mówią, że by dużo pić, dużo sikać, to powinno być dobrze. Za każdym razem rano szerpowie mówią, że do południa powinno się mieć 3 litry wody i od obiadu też dolewają. A tu mamy gościa w klapkach. My tu buty trekkingowe, gość w klapkach, a drugi w takich bucikach. To są podróby znanej marki o nazwie Wir od Air. Więc sam się domyślę, co to za buty. Nasz szerpa. Mamy tutaj taką nieciekawą sytuację, bo się właśnie jak spierniczył tutaj z tej skałki na mijańce z tymi osłami. Leży na dole. O, idzie tutaj jeden i ten jak tam taki podobny tam sobie spadł, gdzie ten gość teraz z kijakiem wchodzi na dół. Poleciał. Tutaj osiołki nas zasztachotowały, a my tutaj wyżej siedzimy. Jest nieciekawie. No i stoimy. No tak, to jest właśnie... O, a tu następne idą już z butlami z gazem. Proszę. Nie no jest <laughs> no jest grubo, nie? I jeszcze następne schodzą z góry. Tak, a tu jest ten osioł, który właśnie tam wylądował na plecy. A tu krwawi. Ucho krwawi. Biedne te zwierzęta i to wszystko dla turystów.